Zwycięstwo w rajdach terenowych chyba nie przychodzi łatwo.
<laughs> No na pewno nie przychodzi łatwo, zwłaszcza w Szczecinie na Baja Poland, 200 km po poligonie. No daliśmy radę, ale łatwo nie było, to prawda.
Ten dzisiejszy dzień to takie ukoronowanie całego sezonu. Można powiedzieć odbiór tego najważniejszego trofeum.
No tak, fajny, radosny dzień. Bardzo miło jest stanąć na podium, na pierwszym miejscu, ekstra. Bardzo się cieszę.
Powiedz mi, co tak naprawdę wpływa na to, żeby stawać na podium, no i kończyć sezon z pierwszym miejscem?
No ja wychodziłem z założenia i taką miałem taktykę, żeby dojeżdżać do końca, tak? W terenie jest bardzo ciężko, auto, nie tylko auto, ale i kręgosłup, tak jak się przekonali niektórzy, wysiadają. I dla mnie kluczem do sukcesu było dojeżdżanie. 4 razy ukończyłem na 5 występów rajd terenowy. Nie bez problemów, ale jakoś mi się udało dojechać do końca.
Rajdy terenowe stają się coraz bardziej popularne w Polsce i rozwijają się bardzo mocno.
To prawda, rozwijają się bardzo mocno. Ja próbuję oprócz rajdów terenowych trochę jeździć po szutrach. Tutaj akurat z moim przyjacielem Rafałem Serafinem robimy taki projekt. Budujemy dwa auta Subaru takie terenowe na szuter i no i też tutaj w tym kierunku chcemy się rozwijać i ten projekt w 2015 roku kontynuować. Na zasadzie takiego trenowania, szkolenia i poprawiania warsztatu.
Dzisiaj szczęśliwy dzień, koniec sezonu i trzeba już myśleć o nowym.
No dokładnie. W styczniu wybieram się na Dakar jako fotoreporter, a potem przystępujemy do regularnych treningów.